Witam w poradniku dotyczącym programowania w Javie. Nazywam się Szymon i chciałbym Ci opowiedzieć mniej więcej o podstawach Javy. Dziś zajmę się pisaniem Twojego pierwszego programu, jakim będzie Hello World. Bardzo mało będzie o składni języka i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby po prostu na początek zachęcić Cię do dalszej pracy. I aktualnie będę używał programu Notepad plus plus do ściągnięcia za darmo. Różni się od notatnika tylko tym, że po prostu podkreśla odpowiednie wyrazy ze składni Javy. Oczywiście najpierw trzeba wybrać składnię. Tutaj jest zakładka składnia, wybieramy J, Java i już nasza składnia będzie składnią rozpoznawalną jako Java. Nie będę tutaj mówił o tym, jak ściągnąć Java Development Kit. Można to sobie znaleźć na stronie Oracle, za darmo oczywiście. No jest to potrzebne, żeby programować. Oczywiście na razie możemy pisać bez Java Development Kit, ale i tak tego nie skompilujemy, więc plik jest w opisie, można sobie ściągnąć. Zaczniemy od stworzenia nowego pliku. On już tutaj automatycznie dołoży jakiś nowy plik, ale ja go od razu zapiszę, bo nazwa pliku jest bardzo ważna. Zapisujemy i powinniśmy nadać nazwę pliku taką samą, jaka będzie nazwa klasy. Czyli nazwiemy sobie klasę hello, czyli plik też musi się nazywać hello. On już tutaj automatycznie rozszerzenie Java dopisuje. Jeżeli tego nie robi, to trzeba, wiadomo, kropka java, ewentualnie jak ktoś pisze w notatniku, też kropka java, żeby było rozszerzenie Java. Zapisujemy, potem jeszcze raz będziemy zapisywać, ale to potem. Mm. Nie nadmieniłem tutaj, że nazwa klasy powinna być z dużej litery. Ja już to zrobiłem automatycznie. Właściwie nie powinna być, ale przyjęło się do, wi- do wiadomości i przyjęło się to w programowaniu, że nazwę klasy piszemy zawsze z dużych liter. Ja już zacznę. Class hello. A widać, ja tu od razu nadałem nazwę z dużej litery również plikowi, nie tylko samej klasie. Pojawia nam się tutaj klamra. Jest to blok y, y, kodu, który będzie zawierał jakieś instrukcje. Akurat to jest klamra otwierająca naszą klasę, w której będą wszystkie metody klasy, pola klasy. O tym w następnym odcinku, co to są metody, pola. Yy, I na razie oczywiście otwierająca, zamykająca i w środku będzie nasza metoda public static void main.
W nawiasie podajemy string args. W tym momencie przejmujemy do wiadomości, że tak to ma wyglądać. Nie wiemy, co to jest public, nie wiemy, co to jest static, nie wiemy, co to jest void. Main. Jest to taka metoda, mm, która znajdu- może znajdować się w każdej z klas i to jest metoda, która mówi mm, naszemu, naszej wirtualnej maszynie Java, co po kolei ma wykonywać dana klasa. Jakie metody ma wykonywać, jakie operacje ma wykonywać, instrukcje i tak dalej, i tak dalej. I to właśnie ona będzie uruchamiana na początku. Tutaj oczywiście otwieramy nową klamrę. Od razu zamykam. Przyjęły się y, dwie techniki pisania klamry. Jedna jest taka, jaką ja tutaj używam, według mnie jest bardziej przejrzysta. Druga jest taka, że możemy tą klamrę pisać w tym miejscu, ale to już jak komu wygodnie, jak się kto nauczy, tak będzie robił. Tutaj wpisujemy, możemy wpisać dwie rzeczy. System out print bądź system out print ln. Te dwie instrukcje, te dwie metody różnią się tą końcówką ln i różnią się tym, że samo print będzie po prostu drukowało tekst, a println będzie drukowało tekst i przechodziło dodatkowo do nowej linii. Można to samemu sprawdzić, czy faktycznie tak się dzieje. Ja użyję tutaj print, ponieważ będziemy mieli tylko jedną linijkę. Otwieramy nawias, otwieramy cudzysłów i piszemy hello world. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. Teksty możemy pisać w cudzysłowie, w środku zamiast tej całej części możemy użyć jakiejś zmiennej, o tym będzie później. I to wszystko musi zawierać się w tych nawiasach. I na, najważniejsze, co jest na końcu, to średnik. Średnik kończy każdą instrukcję, średnik kończy deklarację, średnik jest nieodłączną częścią Javy i trzeba się nauczyć mm, pisać średnik mm, zawsze, gdzie jest on potrzebny, bo potem powstają niewygodne błędy, a my tych błędów staramy się unikać. Kompilator czasami robi dziwne rzeczy, jeżeli tego średnika nie ma i szuka dziwnych błędów. I w tym momencie właściwie napisaliśmy nasz pierwszy program Hello World. Zapisujemy i wyjątkowo użyjemy yy, wiersza poleceń. Klikamy uruchom, prawym klawiszem uruchom, wpisujemy C M D, command i uruchamiamy nasz wiersz poleceń. W wierszu poleceń yy, warto się nauczyć mniej więcej delikatnego poruszania po tym yy, wierszu. Na razie na początku, żeby to robić w miarę sprawnie.
Czyli żeby na przykład zmienić folder, w którym znajduje się akurat moja klasa, to wpisujemy C D i podajemy ścieżkę C Java. Jesteśmy w tym momencie już w folderze Java, w folderze, gdzie znajduje się mój plik. Możemy sprawdzić to za pomocą komendy dir, która wyświetla nam wszystkie pliki znajdujące się w tym folderze. Jest hello. Wszystko się zgadza, więc możemy przystąpić do kompilacji. Do kompilacji używamy <clears throat> polecenia javac. Powinno automatycznie nam się dodać, jeżeli ściągniemy Java Development Kit, polecenie javac i tutaj podajemy nazwę naszej klasy i nazwę naszego pliku i rozszerzenie Java. Po wciśnięciu Enter nie pojawi nam się żaden błąd, więc skompilowano poprawnie. Żeby teraz, o, o, najpierw jeszcze możemy pokazać tutaj, pojawia się w folderze nowy plik, który ma rozszerzenie class. I to jest ten plik, który jest plikiem binarnym. On już jest skompilowaną klasą, można go przenosić na inne platformy i odpalać na innych platformach, on będzie działał tam. I właśnie ten plik w tym momencie będziemy uruchamiać, po prostu wpisując Java i hello. Bez rozszerzenia, to dosyć ważne. Naciskamy Enter, proszę bardzo, Hello World. Możemy to zrobić jeszcze raz, Java, hello. Jest nasze Hello World. Jeżeli byśmy wpisali tam println, to by zrobiło jeszcze dodatkową linię. Mm, tutaj warto też podkreślić, że czasami to javac nie działa nam. Tu dodam link do opisu, jak się pozbyć tego błędu, bo ja sam się z nim borykałem, dlaczego to javac nie działa. Po prostu trzeba tam dopisać pewne rzeczy, to będzie w opisie filmu. I to na tyle. Stworzyliśmy właśnie nasz pierwszy program, który mm, wypisuje tekst Hello World w konsoli.